Jesteśmy w bramie prowadzącej do dworku rodziny Szaniawskich. Dworek już dzisiaj nie istnieje, jest w tym miejscu rezerwat o nazwie Wąwóz Szaniawskiego. To miejsce, Wąwóz Szaniawskiego, ma upamiętniać jednego z najbardziej znanych i chyba najlepszych polskich dramaturgów okresu dwudziestolecia międzywojennego. Szaniawski mieszkał tutaj od urodzenia właściwie bez przerwy do okresu drugiej wojny światowej. Sprowadzili się tutaj jego rodzice pod koniec dziewiętnastego wieku, tuż przed jego urodzeniem. Ojciec Jerzego Szaniawskiego był rolnikiem i przemysłowcem. Prowadził w tym miejscu w oparciu o dworek i nowoczesny, jak na owe czasy, młyn parowy, bardzo prężne gospodarstwo rolne, bardzo rozległe. Ale oprócz tego był, można śmiało powiedzieć, jak na owe czasy, intelektualistą. W domu Szaniawskich bywało wielu literatów owego okresu. Najsłynniejszą z bywających w dworku Szaniawskich jest Maria Konopnicka. Jerzy Szaniawski, mieszkając ze swoimi rodzicami jako dziecko i młodzieniec, miał dostęp do największych osiągnięć polskiej kultury artystycznej i intelektualnej końca dziewiętnastego wieku. Rodzice przywieźli tutaj ze sobą z Litwy ogromną bibliotekę, z której młody Szaniawski bardzo chętnie korzystał. Kiedy miał lat kilkanaście, rodzice bardzo chętnie i często, częściej niż jego rówieśnicy, prowadzali go do warszawskich teatrów, gdzie poznawał życie teatralne. Generalnie był chłopcem, któremu wiodło się bardzo dobrze, a później był, sądzę, zadowolonym z życia i mocno osadzonym w ówczesnych realiach młodzieńcem. Gospodarstwo Zygmunta Szaniawskiego prosperowało bardzo dobrze aż do momentu, kiedy po, na początku dwudziestego wieku spalił się młyn parowy przerabiający produkty jego gospodarstwa. Ojciec Szaniawskiego nie opuścił rąk i wymyślił sobie nowy biznes. Rodziła się wtedy w Polsce turystyka, więc postanowił wykorzystać niesamowite walory tego miejsca i założył tutaj coś, co dzisiaj nazwalibyśmy ośrodkiem wypoczynkowym. Plusem tego miejsca było to, że było położone bardzo blisko Warszawy.
Był to skraj Puszczy Serockiej, częściowo jeszcze dziki. No, stwarzał bardzo przyjemną atmosferę do wypoczynku i rzeczywiście przed pierwszą wojną światową i po niej, aż do drugiej wojny światowej, bywały tutaj warszawskie elity. Bywało też wielu artystów. Wśród nich najważniejsza z punktu widzenia losów Szaniawskiego była pewnie wizyta Bolesława Leśmiana. A może nawet nie samego Bolesława Leśmiana, tylko jego córki. I tutaj wkraczamy w jeden z tematów dotyczących życia osobistego Szaniawskiego, który o dziwo jest nam znany. Regułą bowiem jest to, że o Szaniawskim nie wiemy prawie nic. Tutaj z listów różnych ludzi opisujących dzieje Szaniawskiego wiemy, że z córką Leśmiana był nasz dramaturg zaręczony. Zaręczyny trwały bardzo długo i nie skończyły się niczym. Córka Leśmiana znalazła sobie innego męża, a Szaniawski niemalże do kresu swojego życia pozostał kawalerem. To, że bardzo mało wiemy o życiu Szaniawskiego, to fakt niezbity, przyznają to wszyscy ci, którzy piszą o jego twórczości i niewielu tych, którzy usiłowali pisać o jego życiu i jakoś wybrnąć ze swojej niewiedzy. Tak się złożyło, że ja sam doświadczyłem pewnego dziwnego incydentu, układając historię trzech festiwali Szaniawskiego Legionowo, którą organizowaliśmy w Miejskim Ośrodku Kultury. I na okoliczność tego wydawnictwa postanowiłem skomponować coś w rodzaju kalendarium życia i twórczości Jerzego Szaniawskiego. Wiedziałem, że takie kalendarium jest zawarte w jednej z książek Krystyny Nastulanki napisanej pod koniec lat sześćdziesiątych, ale świadomie nie chciałem z jej kalendarium korzystać, tylko stworzyć własne. No i stworzyłem. Po czym jak porównałem oba kalendaria, okazało się, że są one identyczne. Zawierają kilkadziesiąt pozycji i to jest rzeczywiście wszystko, co o Szaniawskim wiemy. Na szczęście dużo więcej wiemy o jego twórczości.
I sądzę, że te deficyty dotyczące wiedzy o życiu Szaniawskiego wcale nie muszą być dla nas bolesne. To bowiem, co Szaniawski napisał, co zostawił po sobie jako dramaturg, autor miniaturowej powieści, autor kilkunastu opowiadań z okresu międzywojennego i autor słynnego Tu i ówdzie profesora Tutki, tudzież wspomnień dotyczących życia teatralnego drugiej Rzeczypospolitej, to chyba dość. I nie musimy wcale wnikać w jego życiorys, tym bardziej, że nie wiadomo, co by z tego wynikło. Mogłoby się bowiem okazać, że stawiamy w swojej niewiedzy i nieświadomości pomnik komuś, czy kogo życiem wcale nie bylibyśmy tak bardzo zachwyceni. Tu oczywiście ukłon w stronę samego Szaniawskiego i w stronę jego żeglarza. Jedno niewątpliwie o Szaniawskim wiemy, choć to wiedza tylko pozornie dotycząca jego życia osobistego, bo zaczerpnięta z historii jednej z ważnych polskich instytucji kulturalnych okresu dwudziestolecia międzywojennego. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim powstał taki twór promowany kilka lat wcześniej bardzo mocno przez Stefana Żeromskiego, twór o nazwie Polska Akademia Literatury. Była to firma, która miała się zajmować promowaniem polskiej literatury na świecie, ale również wspieraniem naszych polskich twórców na naszym rynku wydawniczym, opieką nad młodymi i docenianiem starszych. Polskiej Akademii Literatury od początku jej istnienia przewodził znany jeszcze sprzed okresu pierwszej wojny światowej literat, powieściopisarz Sieroszewski. I Szaniawski otrzymał od ministra kultury ówczesnego zaproszenie do udziału w pracach tejże akademii. Pamiętajmy, że był rok trzydziesty trzeci i wtedy sanacja pokazała już swoje ząbki w postaci paru wydarzeń, z których dziś wcale nie jesteśmy dumni, tak jak z innych fragmentów dorobku drugiej Rzeczypospolitej. Szaniawski to zaproszenie przyjął.
Być może nie wypadało mu odmówić, ale pamiętajmy, że znaleźli się tacy, którzy odmówili. Do tych, którzy odmówili, należał na przykład Andrzej Strug, również oczywiście literat, powieściopisarz, bardzo wrażliwy na palące wówczas kwestie społeczne, zresztą osobiście uczestnik walk legionowych i wieloletni przyjaciel Piłsudskiego. Wyszło na to, że Szaniawski poszedł w głównym nurcie nie baczącym na wady sanacji, natomiast Strug wyszedł tutaj na obrońcę pewnych wartości, które u zarania drugiej Rzeczpospolitej były mu bliskie, no i postanowił Strug przy tych wartościach trwać. E, czy to znaczy, że Szaniawski na wartości był obojętny? Oczywiście nie. I pokazuje to bardzo wyraźnie nie jego życie, ale jego twórczość. Jeżeli byśmy chcieli jakimś jednym zdaniem podsumować losy Szaniawskiego od jego urodzenia w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym do wybuchu pierwszej wojny światowej, czyli sporą część jego życia, o której, jak powiedziałem, niewiele wiemy, to paradoksalnie moglibyśmy powiedzieć, że wiemy na pewno jedno. Szaniawski był pieszczochem swoich czasów. Za młodu miał dostęp do dobrej literatury, do mistrzów literackich bezpośrednio, w tym do Konopnickiej. Miał dostęp do najnowszych osiągnięć polskiego teatru początku dwudziestego wieku i z tego źródła czerpał swoją wiedzę o człowieku i o jego problemach. To widać w twórczości Szaniawskiego. On w odróżnieniu od wielu innych literatów dwudziestolecia międzywojennego nie skupia się bezpośrednio na kwestiach społecznych, na problemach politycznych, na ekonomicznych niuansach i, i przeróżnych wykluczeniach, które w tamtym okresie miały miejsce. On się skupia na człowieku przez duże C, na takim człowieku metafizycznym, na takim zbiorze danych psychologicznych, które usiłuje po swojemu obrobić i pokazać nam.
Jakie są w świecie dla człowieka zagrożenia, jakie się rysują przed nim szanse, co człowiek może osiągnąć, jeżeli uparcie dąży do swojego celu i co może stracić, jeżeli los okaże się dla niego nieprzychylny. Dramaty Szaniawskiego są w gruncie rzeczy dramatami psychologicznymi. Szaniawski nigdy nie przyznawał się do tego, że jakiś inny dramaturg czy pisarz był dla niego wzorem, a nawet wręcz twierdził, że on takich wzorów nie potrzebuje, bo wszystko wymyśla sobie sam. Ci, którzy się zajmują zawodowo y, twórczością Szaniawskiego, potwierdzają tę opinię. Nie da się znaleźć wielu wpływów innych na Szaniawskiego. E, Pewnie ironią jest to, że później trudno jest wyczuć wpływ Szaniawskiego na tych literatów i dramaturgów, którzy nastąpili po nim. Jest on więc o tyle ciekawy, że jest zjawiskiem w naszej literaturze kompletnie odosobnionym i swoistym. Jakiś trop, który by łączył Szaniawskiego z kimś innym, może iść wyłącznie w kierunku Ibsena, ponieważ Szaniawski sam do fascynacji tym Skandynawem się przyznawał i jest to jedyna taka jego deklaracja dotycząca jego potencjalnego mistrza w pisarstwie. Jerzy Szaniawski w okresie dwudziestolecia międzywojennego miał życie spełnionego literata, dramaturga, który żyje w kompletnym komforcie i luksusie. Nie miał rodziny, nie musiał wychowywać dzieci, mógł się skupić na tym, co lubił robić najlepiej i co chyba robił najlepiej, czyli na pisaniu. I oto nagle w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym przychodzi faktyczny życiowy dramat, już nie ten na scenie, ale ten w rzeczywistości. I świat Szaniawskiego się wali. Niemcy wyrzucają go z dworku w Zegrzynku, przemieszcza się do Warszawy, do zaprzyjaźnionej rodziny Natolskich. I tu taka drobna dygresja, ciekawostka, którą niektórzy biografowie Szaniawskiego podają, że ponoć z Wandą Natolską, która miała wówczas swojego męża, zaprzyjaźnionego zresztą z Szaniawskim, łączył naszego dramaturga ściślejszy związek już przed drugą wojną światową. Nie wiadomo, czy to prawda, w każdym razie Szaniawski mieszkał u Natolskich od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Podczas wojny, jak to podczas wojny, zdarzają się rzeczy niemiłe i nieprzyjemne. Szaniawski wraz z mężem Wandy Natolskiej trafiają do Gestapo.
Z tego uwięzienia Szaniawski wychodzi cało, mąż Natolskiej nie. Wtedy można powiedzieć, że w tych, tych tragicznych okolicznościach związek Jerzego Szaniawskiego z Wandą Natolską nabiera pełnego wymiaru i stają się oni parą. Ta chybotliwa stabilizacja wojenna Szaniawskiego z Wandą Natolską skończyła się wraz z wybuchem Powstania Warszawskiego. Po powstaniu Szaniawski musi opuścić Warszawę i przeróżnymi drogami, w dużej części pieszo, przemieszcza się na południe, ląduje w Krakowie. W Krakowie spędził pewien czas w tamtejszym domu literatów przy ulicy Krupniczej dwadzieścia dwa. Nie nawiązał tam specjalnie dużo kontaktów ze swoimi kolegami po fachu, żył samotnie w swoim małym pokoiku, ale to nie znaczy, że żył bezproduktywnie. Tam bowiem w Krakowie właśnie powstała chyba najsłynniejsza jego sztuka grywana na szczęście do dzisiaj przez różne polskie teatry, sztuka pod tytułem Dwa teatry. Tekst dwóch teatrów pokazuje, że po tej tragedii, która dla Szaniawskiego rozpoczęła się w roku trzydziestym dziewiątym, zaszły tak duże zmiany w świecie, że musiał troszkę skończyć ze swoim czystym psychologizowaniem i tym, że światem zewnętrznym się nieco dokładniej zająć, próbując po pierwsze oswoić go i opisać, a po drugie jakoś się do niego ustosunkować. O ile bowiem druga R P była dla niego na tyle komfortowa, że nie musiał jej w swoich literackich tekstach w żaden sposób podsumowywać, to już rzeczywistość budującego się w Polsce komunizmu zaczynała mu nieco doskwierać, nie mówiąc też o traumatycznych przeżyciach związanych z drugą wojną światową. Szaniawski jawi nam się w tym drugim okresie swojego życia jako postać przegrana. Przegrana oczywiście życiowo. Szaniawski przeżył wtedy niewątpliwie dużą traumę w swoim życiu. Musiał przestać skupiać się w twojej, swojej twórczości na psychologicznych niuansach i musiał odnieść się do świata zewnętrznego. Jego losy w drugiej R P go do tego nie zmuszały, no ale teraz niestety świat postawił go przed niezwykle trudnym wyzwaniem. Był pozbawiony środków do życia, musiał funkcjonować z jakichś śmiesznych zapomóg i niewątpliwie, pomimo tego, że zawsze lubił samotność, Musiało mu doskwierać pewne poczucie wykluczenia, być jakimś gorszym. Pewnie z tego powodu bardzo zaprzyjaźnił się z młodym człowiekiem, który, z którym zetknął go los pod koniec lat czterdziestych, z literaturoznawcą ze Zduńskiej Woli Leonem Pietrzykowskim. Kiedy Szaniawski postanowił w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym wrócić do swojego zrujnowanego Zegrzynka, nieco dworek odbudować i w nim zamieszkać, Pietrzykowski przyjechał tutaj razem z nim. Znajomość Szaniawskiego z Leonem Pietrzykowskim była dla starego mistrza bardzo cenna, ponieważ Pietrzykowski, mało że zafascynowany całością twórczości Szaniawskiego, to był jeszcze człowiekiem niezwykle skrupulatnym. Potrafił pełnić przy Szaniawskim funkcję sekretarza i kogoś, kto zajmował się tymi rzeczami, o których sam literat nie myślał. Gromadził rękopisy jego tekstów, przepisywał je na maszynie, gromadził archiwalne plakaty do sztuk Szaniawskiego. To wszystko, co zostało po Leonie Pietrzykowskim, przechowuje w tej chwili Biblioteka imienia Jerzego Szaniawskiego w Zduńskiej Woli. Pech chciał, że ten związek dwóch zafascynowanych słowem panów nie trwał długo, bowiem w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim Pietrzykowski przypadkiem i dość bezsensownie utopił się w Narwi. Niewątpliwie człowiekiem brawurowym nie był, no ale po wszystkich chodzą nieszczęśliwe przypadki i czasem trudno je przewidzieć. Podobnie nieszczęśliwy przypadek wydarzył się Szaniawskiemu pod koniec jego życia. Los się na niego wtedy chyba trochę uwziął, bo poza tym, że był skazany na mieszkanie w zrujnowanym dworku, to jeszcze nie zawsze spotykał przyjaznych sobie ludzi. Bywali tutaj w zrujnowanym dworku Szaniawskiego w latach pięćdziesiątych i Stanisław Grochowiak, i Roman Brandstaetter, i Jarosław Iwaszkiewicz, i Stefan Flukowski, Aleksander Maliszewski, wielu innych literatów, niektórzy dziś pamiętani, niektórzy zapomniani. Ale nie te wizyty zadecydowały o tym, że los Szaniawskiego pod koniec życia i los dworku stały się tragiczne, zyskały tragiczny finał.
Na początku lat sześćdziesiątych pojawiła się tutaj Wanda Anita Szatkowska, która, jak się wydaje, zakochała się w Szaniawskim. Była to kobieta od niego ponad dwadzieścia lat młodsza i wzbudziła na tyle silną fascynację starego literata, że zgodził się wziąć z nią ślub. Wanda Szatkowska była osobą psychicznie niezrównoważoną. My dzisiaj z naszego punktu oceniamy to jako osobistą tragedię Szaniawskiego, ale przecież wcale nie musiało tak być. Zważywszy bowiem na to, że lubował się on w swojej twórczości, w psychologizowaniu właśnie, być może to, że Szatkowska była o psychice odmiennej od normy, nieco Szaniawskiego pociągało, stanowiło dla niego pewną tajemnicę, pewne może nawet wyzwanie. To, że stoimy tutaj na schodach do miejsca, które jest pustką, gdzie już dworku nie ma, jest w dużej części zasługą żony Szaniawskiego, Anity Szatkowskiej. Ona bowiem po pierwsze izolowała pisarza od wszelkich kontaktów ze światem zewnętrznym, kiedy jeszcze żył do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, a potem niepodzielnie zawładnęła całym tym terenem, nie wpuszczając tu nikogo i chowając stado zdziczałych psów. Trudno mieć do niej pretensje, jako że, jak powiedziałem, była osobą psychicznie niezrównoważoną. W każdym razie kolejny tragiczny zbieg okoliczności wokół Szaniawskiego i jego spuścizny spowodował, że w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym dworek spłonął. Ocalała Anita Szatkowska, zginęło tutaj dwóch ludzi, których wcześniejsze losy są nieznane, nie wiadomo z jakiego powodu się tutaj znaleźli i z jakiego powodu się spalili. Wraz z dworkiem spłonęło właściwie wszystko, co Szaniawski po sobie zostawił, zarówno jakieś cenne drobiazgi, które mogłyby być dla nas dzisiaj muzealnymi pamiątkami, jak i jego korespondencja, jego próby literackie, brudnopisy jego dzieł. Po prostu wszystko się tutaj spaliło, co powoduje, że też tak mało wiemy o życiu samego mistrza.
Opowiedzieliśmy Państwu co nieco o życiu Jerzego Szaniawskiego, zdecydowanie mniej o jego twórczości. Trochę z rozmysłem, bowiem aby Państwa nie przerażać, że są to jakieś rozległe tomy dzieł, można powiedzieć, że Szaniawski zostawił po sobie co następuje. piętnaście dramatów, dwa słuchowiska radiowe, dwa tomy opowiadań, jedną maleńką powieść i dwa tomy teatralnych wspomnień. To wszystko warte jest przeczytania. Tego wszystkiego warto poszukać w antykwariatach, choć niebawem, mam nadzieję, powstanie zbiorowa edycja dzieł wszystkich Szaniawskiego, którą być może zrealizujemy wspólnie z Uniwersytetem Kopernika w Toruniu. Rok temu w Legionowie powstało Stowarzyszenie Zegrzynek Szaniawskiego. Głównym zadaniem tego stowarzyszenia jest dążenie do odbudowy dworku Szaniawskiego w Zegrzynku, ale też, co nie mniej ważne, przybliżenie jego dzieł szerokiej publiczności. Dlatego mogę już dziś zaprosić Państwa do odwiedzenia strony internetowej zegrzynek kropka p l, gdzie zamierzamy zamieścić wszystkie dzieła mistrza, najważniejsze komentarze do nich oraz wiele ciekawostek związanych zarówno z wąwozem Szaniawskiego, jak i z samym Jerzym Szaniawskim.